Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Volkswagena Kalifornii. Jest to już Volkswagen California T siedem, czyli oparta o siódmą generację Multivana. Tu też jest pewne zamieszanie, bowiem początkowo Volkswagen nie nazywał tej generacji Multivana jako T siedem, tylko jako po prostu nowy model, ale jak widać po kilku latach to się zmieniło. I zmieniła się też California, która zawsze była oparta o Transportera, a tym razem jest o Multivana. Powiecie, że przecież Multivan to osobowa wersja Transportera, ale nie tym razem. Otóż T siedem, czyli ta siódma generacja Multivana, to wyrób Volkswagena, gdzie auto jest oparte o płytę podłogową M Q B, czyli między innymi tą, na której oparty jest nowy Golf, a znowu nowy Transporter T siedem to jest Ford Transit Custom. Tak, teraz Multivan i Transporter to dwa zupełnie inne samochody. No ale dobra, skupmy się na testowanej Kalifornii. Kalifornia od zawsze oznaczała małego campervana i tak też jest teraz. Czyli Volkswagen bierze osobowego Multivana i w zależności od wersji dorzuca mu boczną markizę, złącza od prądu oraz przede wszystkim rozkładany dach. W zasadzie to powinienem odwrotnie wyliczać, bo każda Kalifornia ma rozkładany dach, a pozostałe elementy to elementy wyższego wyposażenia, czyli tej rolety czy złącz może nie być, a to nadal będzie Kalifornia. Ba, podstawowa Kalifornia o nazwie Beach ma tylko i wyłącznie podnoszony dach i nic więcej. Nawet wnętrze jest w pełni osobowe, czyli dostajemy tylko dodatkowe spanie na górze. Każda kolejna wersja ma dodatkowe akcesoria, o których będzie później. Teraz powiem o najważniejszej zalecie Kalifornii, czyli o wymiarach. O wymiarach, które pozwalają używać tego auta na co dzień, łącznie z większością parkingów podziemnych, ponieważ auto ma poniżej dwóch metrów wysokości. Dokładnie to metr dziewięćdziesiąt siedem, szerokość metr dziewięćdziesiąt cztery, a długość to pięć metrów siedemnaście centymetrów. Rozstaw osi to trzy metry dwanaście centymetrów. Czyli w porównaniu do poprzednika, czyli do T sześć kropka jeden, to nowa Kalifornia jest o trzy centymetry niższa, trzy centymetry szersza oraz dwadzieścia siedem centymetrów dłuższa. Spora różnica w długości, ale pozostałe wymiary są niemal takie same i to auto nadal sprawdza się jako auto na co dzień. Dobra, to pora rozłożyć dach. I tutaj, podobnie jak w poprzedniku, podstawowe wersje mają dach otwierany manualnie, a tylko najwyższa wersja wyposażenia, Ocean, ma elektrycznie, tak jak ten egzemplarz. I to jest w ogóle moim zdaniem ten sam dach co w poprzedniku, ewentualna różnica to górna plastikowa pokrywa, ale mechanizm jest ten sam. Dach rozkłada się w około dwadzieścia pięć sekund, chociaż nie da się go tak otworzyć od razu w te dwadzieścia pięć sekund, bo za każdym razem zatrzyma się rozkładanie z dodatkowym pytaniem, czy na pewno nic nad nami nie ma. No wiecie, żeby nie uszkodzić dachu. No ale pół minuty mamy rozłożony lub złożony dach. Bocznej markizy nie rozkładałem, bo jednak najlepiej robić to w dwie osoby, ale za to pokażę Wam, co jest w bagażniku. Tutaj, podobnie jak i u poprzednika, mamy dwa krzesła schowane w klapie oraz stolik podwieszony pod półką oddzielającą bagaże. Swoją drogą uważajcie na klapę, bo ta otwiera się na około metr osiemdziesiąt i klapa jest bardzo ciężka.
Nowością w Kalifornii T siedem są rozsuwane drzwi po obu stronach, bo poprzednik miał tylko po jednej. To jest bardzo wygodne, aczkolwiek tym sposobem nasza zabudowa jest mniejsza. Ale zanim wejdziemy do środka, to jeszcze dwie uwagi do nowej Kalifornii. Po pierwsze, zniknął wlew do wody na zewnątrz, od teraz wodę nalewamy tutaj, z tyłu w kabinie. W zestawie na szczęście dostajemy lejek, więc nie ma obawy, że zalejemy wnętrze. Chyba nie ma obawy. Szczerze, to na zewnątrz było to wygodniejsze. A druga sprawa to wyższe wyposażenie Kalifornii T siedem ma pas świetlny z przodu, czyli takiego świecącego wąsa, co kto lubi. Dobra, to pora wejść do środka. Tutaj w zależności od wersji możemy mieć albo tylko fotele, albo małą zabudowę, albo taką pełną jak ta testowana. I tutaj dzięki temu, że drzwi są otwierane z obu stron, to mamy dostęp do lodówki z zewnątrz, która teraz jest w stylu jak w Grand Californii, czyli wysuwana na bok. Poprzednia generacja miała lodówkę pakowaną od góry i tam były czterdzieści dwa litry pojemności. Nowa lodówka wydaje się być podobnych rozmiarów, ale niestety producent nie podaje jej pojemności. Zmiana, która się pojawiła przez rozsuwane drzwi, to teraz mamy mniej szafek pod zlewem i kuchenką oraz sama kuchenka ma teraz tylko jeden palnik, a były dwa. Zlew wydaje się podobnej wielkości, chociaż w poprzedniku można było jeszcze wyjąć wkład, a tutaj tego nie ma. Kolejna zmiana to zrzut wody szarej, który jest teraz z kabiny, mamy pokrętło schowane w szafce. A to jest akurat bardzo dobre, bo można podjechać pod zrzut czy studzienkę kanalizacyjną i nie trzeba odkręcać kranika na zewnątrz i wychodzić. Można zrobić z kabiny. Co prawda musi to zrobić raczej pasażer, ale i tak uważam to za plus. Poza tym pozostałe szafki i szuflady są bardzo podobne jak w poprzedniku, ale tak jak mówię, miejsca, mimo że auto jest dłuższe, to w szafkach zmieścimy delikatnie mniej rzeczy. Nowością są też fotele, które są teraz oddzielne, a poprzednia California sześć jeden miała z tyłu jedną kanapę. Oddzielne fotele dają oczywiście dużo większą możliwość aranżacji, więc to jest plus. No i z tych foteli robi się oczywiście łóżko, ale o tym będzie zaraz. Pod fotelami są oczywiście dodatkowe schowki i tu są mniejsze niż w poprzedniku, bo tam przez to, że była jedna kanapa, to można było włożyć wielkie rzeczy, bo był jeden wielki schowek. Z przodu oba fotele mogą być na obrotnicy, czyli możemy je obrócić, a jak chcemy stolik, to musimy go wyjąć z boku, bo teraz można mieć stolik przymocowany z boku przy lodówce, albo można go przekręcić do kabiny. To się przydaje zwłaszcza, że jest tutaj na zewnątrz gniazdo dwieście trzydzieści. Auto oczywiście może też mieć przetwornicę. W aucie toalety i prysznica w kabinie nie ma, ale jest prysznic tak jak w poprzedniku, który możemy zamontować z tyłu i spłukać sobie nogi z piachu czy umyć głowę. Oczywiście woda jest zimna, tutaj nie ma podgrzewania, ale da się zrobić szybki prysznic. Widziałem w ogóle opcjonalne namioty na tylną klapę i wtedy możemy mieć prywatną kabinę. No prawie prywatną, bo ktoś nas widzi w środku z samochodu. Taki mały pokaz dla pasażerów. Dobra, to pokażę Wam jeszcze górne łóżko, które tak jak mówiłem, jest moim zdaniem identyczne jak w poprzedniku, jest super wygodne i naprawdę spore. Jest tam system froli, czyli takie plastikowe sprężyste wykończenie pod spodem i naprawdę śpi się tam super wygodnie. Oczywiście najlepiej spać w temperaturach tak powyżej dziesięciu stopni, bo góra to jest namiot, czyli nie dochodzi tam za dużo powietrza z dołu.
Widziałem opcjonalne rurki, które można podłączyć do dyszy z ogrzewania postojowego z dołu i wtedy nieco dogrzać górę. Niestety to nie jest opcja od Volkswagena, tylko znalazłem to na jakimś sklepie dla kamperów. No właśnie, auto może mieć ogrzewanie postojowe i tym sterujemy albo z ekranu głównego, z deski rozdzielczej, albo z dodatkowego ekraniku, który jest teraz na tyle kampera. Reakcja na dotyk tego ekranu z tyłu jest przeciętna, ale jest tam wszystko, co potrzebujemy, czyli lodówka, grzanie czy tryb kempingowy, czyli na przykład, żeby nam się zapaliły światła za każdym razem, jak otwieramy drzwi. I taka lokalizacja ekranu jest moim zdaniem lepsza niż w poprzedniku, bo nie trzeba wstawać. Poprzednia California miała ekran na dachu z przodu, a teraz jest właśnie tutaj z tyłu. I to ma plusy, ale jeden minus. Otóż teraz jest aplikacja do auta i to jest super. Działa sprawnie, jest intuicyjna. Niestety, jak włączymy poziomicę, bo chcemy zaparkować równo i spać wygodnie, to po włączeniu wstecznego wyskakuje nam kamera cofania i nie widać poziomicy. Wkurza to mocno, bo ciągle trzeba klikać i przeskakiwać. W poprzedniku tego problemu nie było. Tu powinna się ta poziomica zmniejszać i nakładać gdzieś na obok kamerki. Mógłby to producent dodać do aktualizacji. Dobra, to rozkładamy łóżko na dole, które też się rozkłada nieco inaczej niż w poprzedniku. Po pierwsze, zagłówki, które teraz trzeba wyjąć i zamontować odwrotnie. Po drugie, teraz fotele są oddzielne, więc trzeba każdy pojedynczo złożyć, co wymaga niestety nieco siły. Czyli składamy fotele na płask, przesuwamy je do przodu, potem kładziemy materac z tyłu i gotowe. Kolejne łóżko, które ma dwa metry długości, czyli cztery dorosłe osoby mogą tutaj spać. Minus jest taki, że jest tutaj na szerokość mniej miejsca niż w poprzedniku i to niestety czuć. Tak jak mówię, nadal dwie dorosłe osoby tutaj się położą, ale ja na przykład miałem problem, żeby zamontować dwa foteliki obok siebie, bo były już pod kątem. Oczywiście można zrobić tak, że jeden fotelik do przodu, drugi do tyłu, albo kupić węższe foteliki, ale tak jak mówię, w poprzedniku miałem te same fotele i tam dało się zamontować normalnie, a tutaj trzeba było pod kątem. A, zapomniałem jeszcze pokazać jeden schowek opcjonalny, który może być na szybie z prawej strony z tyłu. W związku z tym, że jest tutaj mniej schowków niż w poprzedniku, to ta opcja ma sens. Do mieszkania w Kalifornii T siedem jeszcze wrócę, teraz zerknijmy na deskę rozdzielczą. Ta jest identyczna jak w Multivanie T siedem, czyli jest nowoczesna, ale i w miarę intuicyjna, a jedyne co jest wadą, to dotykowa obsługa klimatyzacji. Te paski pod ekranem, mimo iż w końcu podświetlane, są po prostu złe. Lepiej, żeby były fizyczne przyciski. A fizyczne przyciski są, ale do otwierania dachu. Są też na szczęście fizyczne przyciski na kierownicy oraz niestety płytka do świateł i nawiewów na szyby i ta płytka, jak słyszycie, trzeszczy i skrzypi. Tak, trzeszczy i skrzypi. W takim razie pora na materiały i spasowanie.
Na szczęście najgorszy element to właśnie ta wspomniana wcześniej płytka oraz oczywiście piano black, bo tak to jest twardo, ale na szczęście w miarę dobrze spasowane. Wróćmy jeszcze do ekranów, bo tu są dwa kolejne. Jeden to właśnie ten na środku, który działa w miarę przyzwoicie, czasem tylko łapiąc przycięcia. W zasadzie najgorzej to działał mi Android Auto i Apple CarPlay, które potrafiły mi się czasami przyciąć. I to nie była kwestia telefonów, bo w innym aucie działało płynnie. Drugi ekran to zegary cyfrowe i te na szczęście mogą mieć klasyczny widok i sporo danych, więc to mi się podoba. Podoba mi się też ilość schowków z przodu, niektóre może nie są za duże, ale większość drobiazgów się tutaj upcha. Dobra, to pora powiedzieć, jak się tym autem jeździ i co jest pod maską. A pod maską nowości, to znaczy nadal mamy diesla dwa zero T D I, ale do niego dołączyła benzyna, też dwulitrowa oraz hybryda P H E V oparta o silnik jeden pięć T S I. Czyli mamy znacznie większy wybór, bo w poprzedniku było tylko dwa zero T D I. Z tym, że tam było dwa zero T D I o mocy stu pięćdziesięciu do dwustu czterech koni, a teraz z nowym jest już tylko sto pięćdziesiąt koni. Moc dwieście cztery koni też jest, ale za to z silnikiem dwa zero T S I, czyli benzynowym, a aż dwieście czterdzieści pięć koni ma hybryda P H E V oparta o silnik jeden pięć T S I. Moim zdaniem nadal najlepszy wybór to diesel, o ile planujemy jeździć sporo w trasy. Bo jak to ma być auto na co dzień, do jazdy również po mieście, to wtedy zastanowimy się nad innymi silnikami. Ja jednak do testu wybrałem dwa zero T D I o mocy stu pięćdziesięciu koni, który tak sobie klekocze. No klasyczne cztery cylindry, nic specjalnego. Osiągów producent nie podaje, tylko prędkość maksymalną sto osiemdziesiąt osiem na godzinę, więc ja sprawdziłem, ile ma do setki.
Wynik to dwanaście przecinek sześć sekundy i to z pełnym bakiem paliwa i pełnym bakiem wody czystej. Jak na sto pięćdziesiąt koni i takiego kloca, który waży dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć kilogramów, to jest niezły wynik. A, i ładowność Kalifornii to czterysta kilogramów, bo D M C to dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt. Oczywiście niższe poziomy wyposażenia mają wyższą ładowność. Dodatkowo California może ciągnąć przyczepę do dwóch ton, a pionowy nacisk na hak to osiemdziesiąt kilogramów, więc cztery rowery się tutaj zmieszczą. No ale tak jak mówię, sto pięćdziesiąt koni super sobie radzi jak na takiego kloca i jazda w cztery osoby z bagażami i pełnymi zbiornikami wody czy paliwa nie robi różnicy i California bardzo dobrze przyspiesza. Nowością od teraz jest skrzynia biegów, która już zawsze jest automatyczna, bo poprzednik występował jeszcze z manualem. Niestety, druga nowość to brak napędu na cztery koła dla silnika T D I oraz dwa zero T S I. W poprzedniku z dwa zero T D I było four motion, ale teraz jest tylko dla wersji P H E V, czyli tej hybrydy P H E V. Szkoda, bo jednak diesel cztery na cztery w nieco mniej sztywnym terenie mógł się sprawdzić. A jak wiemy, kamperem często się zjeżdża z utwardzonych dróg, żeby się zatrzymać chociażby na spanie. To, co mi jeszcze przeszkadzało w najeździe multivanem, to bardzo szeroki słupek A, który niestety zabiera nieco widoczności. Ale poza tym jazda jest super przyjemna. Wygodniejsza niż poprzednikiem, czuć, że jest to jednak auto osobowe, a nie jak poprzednik mały dostawczak. Zawieszenie jest lepiej zestrojone, a układ kierowniczy bardziej precyzyjny. Jazda to kolejna duża zaleta tego samochodu. Podobnie jak i spalanie. W pełni załadowana California przy stu dwudziestu spalała mi około sześć i pół do sześć przecinek siedem litra, a przy stu czterdziestu od ośmiu do ośmiu przecinek dwóch litrów, co uważam za świetny wynik. W mieście oczywiście jest nieco więcej, ale nadal oscylujemy około dziesięciu do jedenastu litrów, co jest bardzo dobrym wynikiem. Bak paliwa ma pięćdziesiąt osiem litrów, czyli o dwadzieścia dwa litry mniej niestety niż w poprzedniku. A i teraz jak widzicie, bak otwiera się normalnie, jak w osobówce, bo poprzednik miał jak w busie, czyli trzeba było drzwi otworzyć kierowcy, żeby dopiero się dostać do baku. To pora na najmniej przyjemną część testu, czyli cena. Niestety, California zawsze była drogim autem i tak jest teraz. Najtańsza wersja, czyli ta, co ma tylko dach podnoszony, kosztuje dwieście czterdzieści trzy tysiące złotych, ale netto, czyli z V A T to jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Niemal trzysta tysięcy złotych za podstawę. A testowana wersja Ocean Ocean startuje od trzystu dwudziestu tysięcy złotych netto, czyli trzysta dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych brutto. Jest kosmicznie drogo, niestety sporo drożej niż poprzednik, bo tamten zaczynał się od dwustu czterdziestu pięciu tysięcy złotych netto. No okej, miał manual, więc warto porównać wersję z automatem i dieslem stu pięćdziesięciokonnym i tam California sześć jeden kosztowała dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych, a teraz taka wersja kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, czyli podwyżka o niemal czterdzieści tysięcy złotych. Za dużo.
Za dużo, zwłaszcza jak na auto, które nie jest lepsze niż poprzednik. To znaczy, nadal to jest świetne, uniwersalne auto, które można używać na co dzień, plus w weekendy jako mobilny dom. Nadal nie ma łazienki z prawdziwego zdarzenia, czyli nie ma kibelka i prysznica w środku, więc to auto jest tak zwanym krzakosrakiem, ale kupując to auto, no jesteśmy tego świadomi. Świetnie się nim podróżuje, mieści cztery dorosłe osoby i można tutaj spokojnie tak mieszkać, jest pakowny i ekonomiczny, przynajmniej z tym dieslem. Problem, jaki posiada, to zdecydowanie cena, która znacznie podrożała w stosunku do poprzednika oraz w porównaniu do poprzednika auto stało się no nieco mniej praktyczne. To znaczy, każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy pasuje mu, że jest jeden palnik, że woda nalewa się w kabinie, jest mniejsza zabudowa, więc mniej schowków oraz są dwa oddzielne fotele zamiast kanapy i te fotele są całościowo węższe niż właśnie ta kanapa. Oczywiście, mniejsza zabudowa też nam daje nowe możliwości, bo mamy dostęp do lodówki z zewnątrz, czy łatwiej też jest wsiadać i wysiadać, ale ja jednak byłem większym fanem poprzedniej generacji. I jak ktoś myśli o zmianie z poprzednika, czyli z sześć jeden na nową T siedem Kalifornię, to musi się porządnie zastanowić, czy jest sens. Cześć!